Więc jak było z tym spinozaurem? Był czworonożnym wodnym dinozaurem czy nie? Jeszcze kilka lat temu spinozaur był pokazywany jako szczytowy drapieżnik, różniący się od innych dużych dinozaurów drapieżnych, głównie żaglem na grzbiecie i krokodylim pyskiem. Przyszedł jednak rok dwa tysiące czternasty, kiedy to opisano nowy szkielet spinozaura. Według badaczy, którzy jako pierwsi opisali ten szkielet, spinozaur nie był drapieżnikiem polującym na dużych lądowych roślinożerców, tak jak to czyniły inne duże drapieżne dinozaury, tylko polował na ryby. Dodatkowo był posądzany przez tych badaczy o to, że żył głównie w wodzie, a na lądzie poruszał się dość niezgrabnie i to na czterech kończynach. I wygląda na to, że to nie wszystko, bo w dwa tysiące dwudziestym roku pojawiło się badanie tych samych badaczy, którzy stwierdzili, że ogon spinozaura działał tak jak ogon krokodyli, czyli trochę jak płetwa ogonowa. Oczywiście, jak przy każdym tak niespodziewanym odkryciu, pojawiły się głosy krytyki. Tak więc, co już wiemy o spinozaurze, a czego jeszcze nie jesteśmy pewni? O tym w dzisiejszym odcinku. Zacznijmy od początku. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku kości pewnego dużego drapieżnego dinozaura zostały znalezione w Egipcie przez kolekcjonera skamieniałości Richarda Markgrafa. Tak się dla tego dinozaura pechowo złożyło, że Markgraf dostawał wsparcie finansowe od niemieckiego paleontologa Ernesta Stromera i to on badał skamieniałości. Dlaczego pechowo? O tym za chwilę. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku Stromer nadał nazwę temu dinozaurowi, otrzymał on nazwę Spinosaurus aegyptiacus. Aegyptiacus ze względu na miejsce znalezienia, czyli Egipt, zaś Spinosaurus oznaczało kolczasty jaszczur. Odnosiło się to do charakterystycznych, bardzo wysokich wyrostków kręgów. Szkielet, jak widać, był niekompletny. Nieco później znaleziono jeszcze jeden niekompletny szkielet nazwany Spinosaurus B. Też był to okaz badany przez Stromera. Stromer wykonał rekonstrukcję spinozaura, która wyglądała jak tyranozaur czy allozaur z doczepionym żaglem na grzbiecie. Jednak, jak już mówiłem, Stromer był niemieckim paleontologiem, tak więc skamieniałości trafiły do Niemiec, do muzeum w Monachium.
A niestety wielkimi krokami zbliżała się druga wojna światowa. W jej trakcie Stromer chciał, by jego kolekcja skamieniałości trafiła w bezpieczniejsze miejsce, jednak jako osoba, która nie była zbyt zadowolona z tego, kto akurat wtedy rządził trzecią Rzeszą, tak więc jego prośby nie zostały wysłuchane. Potem nadszedł rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, kiedy to alianci zaczęli bombardować niemieckie miasta, w tym Monachium. I bomby nie ominęły też muzeum w Monachium. W ten sposób jedyne, co pozostało się ze spinozaura, to opisy i rysunki wykonane przez Stromera oraz kilka zdjęć. Dodatkowo te ostatnie zostały znalezione dopiero w dwutysięcznym roku. W ten sposób spinozaur został na kolejne dekady wielką zagadką. Przenieśmy się do Wielkiej Brytanii tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Wówczas to opisano skamieniałości dinozaura znalezione trzy lata wcześniej właśnie w tym kraju. Dinozaur ten otrzymał nazwę Baryonyx, co oznacza ciężki pazur. Odnosi się to do wielkości jednego z pazurów na kończynie przedniej. W porównaniu do wielu innych ówcześnie znanych dużych teropodów, pazur ten robił wrażenie. Jednak jeszcze bardziej zaskakujący był pysk Baryonyxa. Przypominał on raczej szczęki krokodyla, a nie paszczę tyranozaura. Pysk był długi i wąski, w szczękach znajdowało się dwa razy więcej zębów niż u typowego teropoda, a w miejscu łączenia kości przedszczękowej i szczękowej znajdowało się takie wcięcie. Dodatkowo zęby z samego przodku pyska tworzyły rozetę. Te cechy wskazują, że w przeciwieństwie do takiego tyranozaura czy allozaura, Baryonyx nie polował na inne dinozaury, a na ryby. Zresztą łuski ryb znaleziono wewnątrz jego klatki piersiowej. Co prawda znaleziono tam też kości młodego dinozaura, jednak i tak ryby stanowiły istotną część jego diety. Badacze, którzy nazwali tego dinozaura, przypuszczali też, że mogło być to zwierzę czworonożne. Tak więc jeśli byłby to czworonożny teropod, to uczyniłoby to z niego jednego z najdziwniejszych teropodów. Allozaury, celofyzy, megalozaury, tyranozaury, owiraptory, abelizaury, velociraptory i ptaki. One wszystkie są teropodami i wszystkie są dwunożne. Obecnie jednak nie ma podstaw, by sądzić, że Baryonyx był czworonożny. Ta hipoteza popadła w zapomnienie.
W artykule, w którym opisano Baryonyxa, stwierdzono, że należał on do dotąd nieznanej rodziny teropodów, która otrzymała nazwę Baryonychidae. Jednak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku pojawił się artykuł, w którym porównano skamieniałości Baryonyxa i Spinozaura i okazało się, że były to dość zbliżone do siebie zwierzęta. Miały one na przykład wspólne cechy szczęk i zębów, które wskazywały na ich rybożerność. Ostatecznie więc Baryonyx został zaliczony do tej samej rodziny co Spinozaur, do rodziny Spinosauridae. Wkrótce opisano kolejnych przedstawicieli tej rodziny z różnych części świata. Irritator i Angaturama z Laosu, Suchomimus z Nigru oraz Oxalaia i Ichthyovenator z Brazylii. Opisano także Sigilmassasaurus z Afryki. Jednak jego skamieniałości nie są zbyt kompletne i nie jest do końca pewne, czy był to osobny rodzaj, czy może synonim spinozaura. Niemniej wiedza o tej rodzinie dinozaurów stawała się coraz większa. I choć jak skamieniałości spinozaura nie były kompletne, tak pozostały niekompletne, to jednak dzięki porównaniom jego skamieniałości ze skamieniałościami jego krewnych, jego rekonstrukcje nie wyglądały już tak, a tak. W międzyczasie pojawiła się jeszcze jedna dość interesująca rekonstrukcja, w której spinozaur nie miał żagla, a garb jak u żubrów i bizonów. Do wyrostków kręgów miałyby być przyczepione potężne mięśnie, a ich masa sprawiałaby, że spinozaur musiałby chodzić nie na dwóch, a na czterech kończynach. Jednak ta rekonstrukcja nie przyjęła się. Przybywały też kolejne dowody na rybożerność spinozaura i jego krewnych. W dwa tysiące piątym roku opisano czaszkę spinozaura. Z przodu pyska tej czaszki znajdowały się otwory podobne do otworów, w których u krokodyli znajdują się receptory ciśnienia. U krokodyli służą one do wykrywania ruchu wody spowodowanych na przykład przepływającą ofiarą. Możliwe więc, że u spinozaurów pełniły one podobne funkcje, ułatwiając łowienie ryb. Inne badanie wykazało natomiast, że izotopy tlenu w zębach spinozaura były takie jak u półwodnych krokodyli i żółwi, a nie takie jak u zwierząt lądowych. Jednak artykułem, który najbardziej zmienił myślenie o spinozaurze, był artykuł zespołu Nizara Ibrahima z dwa tysiące czternastego roku. W artykule tym pojawił się opis nowego szkieletu spinozaura. Szkielet ten ukazał liczne adaptacje spinozaura do półwodnego życia.
Niektóre kości nie były puste w środku, jak kości innych lądowych teropodów. Mogło to służyć zmniejszeniu wyporności, dzięki czemu spinozaur mógłby się zanurzyć. Nozdrza położone były dość wysoko, nie na końcu, a pośrodku pyska. Miejsca przyczepu mięśni na kości udowej wskazują, że mięśnie, dokładniej zginacze, były powiększone, co mogło być adaptacją do pływania. Spinozaur używałby nóg jako wioseł. Przesłanką ku temu może być także spłaszczenie paliczków stopy. Co jednak najważniejsze. Według autorów tego badania spinozaur miał proporcjonalnie niewielką obręcz miedniczną i krótkie kończyny tylne, zaś ciało było wydłużone, a środek ciężkości znajdował się z przodu, przed stawem kolanowym. Dlaczego to jest takie istotne, możecie przekonać się, gdy ktoś podłoży wam nogę, przez co nogi zostaną w tyle, a przód ciała będzie pędzić prosto. Mm, prosto w ziemię. Z tak położonym środkiem ciężkości spinozaur chodzący na tylnych łapach miałby podobne przygody. Nie mógłby utrzymać równowagi i wywróciłby się, lądując pyskiem na ziemi. Jeśli więc środek ciężkości był właśnie w takim miejscu, to oznaczałoby, że spinozaur był czworonożny. Jak mówiłem już przy Baryonyksie, czyniłoby go to niezwykłym teropodem. I w przeciwieństwie do hipotezy o czworonożnym Baryonyksie, tutaj argumenty zdają się być dość silne. Czy jednak spinozaur faktycznie był tak słabym piechurem, że musiał podpierać się przednimi kończynami? Cóż, początkowo artykuł z dwa tysiące czternastego roku budził liczne wątpliwości. Pojawiły się wątpliwości co do przedstawionej rekonstrukcji. Po pierwsze, jest oparta nie tylko na skamieniałościach spinozaura, ale też na innych, blisko spokrewnionych rodzajach. Nie ma więc pewności, że tak właśnie wyglądał szkielet spinozaura. Jest to jednak rzecz zrozumiała. Skoro nie mamy pewnych kości spinozaura, to trzeba poradzić sobie w inny sposób. Jest jednak jeszcze inna kwestia. Scott Hartman stwierdził w oparciu o długości kości podane w tabeli, że kończyny tylne i miednica są na grafice źle wyskalowane. Powinny być o dwadzieścia siedem procent większe. Taka różnica na pewno spowodowałaby przesunięcie środka ciężkości do tyłu bliżej nóg. Później jednak różnice w wymiarach między tabelą a grafiką zostały wyjaśnione. Mianowicie tych różnic nie było. Po prostu długość kości liczono w inny sposób.
Jest też pytanie, czy okaz badany przez zespół Ibrahima to na pewno jeden i ten sam osobnik. Mogło być przecież tak, że w jednym miejscu znalazły się kości kilku spinozaurów różnej wielkości, albo nawet kilku różnych zwierząt. Dodatkowo pierwsze kości tego spinozaura nie zostały znalezione przez paleontologa, a przez kolekcjonera skamieniałości. Dopiero kolejne odkopali naukowcy. Więc mogłoby się zdarzyć, że kości znalezione przez tego kolekcjonera i te znalezione przez paleontologów mogłyby należeć do różnych zwierząt. Tak przynajmniej twierdziły niektóre osoby niedługo po ukazaniu się artykułu z dwa tysiące czternastego roku. Obecnie jednak nie ma wątpliwości, że to ten sam osobnik. Nie ma nadmiaru pewnych kości, przykładowo nie ma nigdzie trzeciej nogi. Poza tym kości, które powinny pasować do siebie wielkością, pasują. Kości lewej nogi są tej samej wielkości co prawej, kości prawej części miednicy są tej samej wielkości co jej lewej części. Kręgi także pasują do siebie wielkością. Nie było też do końca wiadomo, czy ten nowy okaz spinozaura to faktycznie spinozaur. Jest możliwe, że był to dinozaur bardziej podobny do innego spinozauryda, Sigilmassasaurus. Tak stwierdzono w badaniu z dwa tysiące piętnastego roku przeprowadzonym przez zespół Seriosza Eversa. Ostatnio jednak inni badacze, w tym też Nizar Ibrahim, stwierdzili, że raczej nie ma dowodów na odrębność Sigilmassasaurus, a część kości, które miałyby do niego należeć, w ogóle nie były kośćmi żadnego dinozaura. W dwa tysiące dwudziestym roku pojawił się artykuł zespołu Nizara Ibrahima, w którym opisano nowo wydobyte kości tego samego spinozaura, co z wcześniejszego badania. Mówiąc dokładniej, był to dość dobrze zachowany ogon spinozaura. Ogon niezwykły jak na teropoda, bo ukazujący adaptację do pływania. Był spłaszczony i elastyczny, dzięki czemu mógł służyć spinozaurowi w podobny sposób jak krokodylom czy traszkom służą ich ogony. Tak więc co do tego, że spinozaur był związany z wodą, chyba już nie ma większych wątpliwości. Mimo to pewne kwestie budzą wątpliwość aż do teraz. Przykładowo paliczek dłoni nie wykazuje cech świadczących o przystosowaniu dłoni spinozaura do podpierania się. Oprócz tego niepewne jest położenie środka ciężkości. Według niektórych badań był on położony blisko kończyn tylnych, więc w takim wypadku spinozaur mógłby chodzić na kończynach tylnych. Ponadto według tego badania spinozaur miałby problem z zanurzeniem się pod wodę, bo choć niektóre kości nie były puste w środku, nie miały pustych przestrzeni, to inne były puste, a tym samym lżejsze, powodujące większą wyporność.
Oczywiście oba wyniki mogą być nieco inne w różnych badaniach, bo modele spinozaurów mogą się różnić, może być przyjęta nieco inna masa, rekonstrukcja szkieletu też może się różnić od tego, jaki szkielet miał spinozaur w rzeczywistości. Poza tym odkryto ten ogon, więc wątpliwości co do tego, że pływał, raczej nie ma, choć nie do końca wiadomo, w jaki sposób pływał. Jednak co do ogona. Ogon ten świadczy, że był on nieco masywniejszy niż na wcześniejszych rekonstrukcjach, więc to też nieco przesuwa środek ciężkości bliżej nóg. Podobno także Nizar Ibrahim sugeruje raczej fakultatywną czworonożność, czyli jeśli spinozaur chciał, to poruszał się na czterech, a jeśli nie, to na dwóch kończynach. Zresztą spinozaur mógł chodzić nieco przechylony do tyłu. Ogon znajdowałby się blisko ziemi, zaś przód ciała wysoko nad ziemią, co trochę przesunęłoby środek ciężkości do tyłu. Jednak nawet jeśli nie mógł chodzić na dwóch nogach, to przecież nie od razu oznacza, że poruszał się na czterech kończynach. Spotkałem się na przykład z opinią, że być może spinozaur na lądzie ślizgał się brzuchem po ziemi, trochę jak pingwiny. Podsumowując, czy spinozaur był czworonożny? Może tak, może nie, nie wiadomo. Wiadomo jednak, że dużą część życia spędzał on nie na lądzie, a w wodzie, gdzie mógł polować między innymi na ryby. A tych tam nie brakowało. Gdyby ktoś zastanawiał się, ile ryb musiałby upolować spinozaur, żeby się najeść, to trzeba wspomnieć, że w wodach, w których polował spinozaur, żyły między innymi takie ryby.